Witamy serdecznie.
Z tej strony Oliver i dzisiaj premium saszetki 4.
Arek. Tak. Dzisiaj jesteśmy dalej nad morzem.
Mhm.
Kolejny dzień. I także mamy rewelację premium saszetki.
Tak.
Dorwaliśmy tam no chociaż 4, bo to 5 euro każda, nie? Także zobaczymy, jakie to tam wpadną.
Mhm.
Czyli tak, w takiej paczce jest 10 kart, 6 normalnych, 3 specjalne, jedna limitka. 5 euro to kosztuje w sklepie w Intertoys właśnie kupiliśmy. I będzie pojedynek.
Na limitki.
Tak.
Dobra, to chodź se.
Co, jak robimy?
Otworzymy i
Nie, no ty najpierw otwórz pierwszą, nie? Potem ja otworzę. Tak na zmianę, co? Gdzie jest limitka?
tu.
Która to będzie? Ta będzie, myślisz? Ja nie wiem. Ciężko.
No.
No.
Tak, bo tu jest bazowa.
<laughs> No to limitkę musisz pokazać, bo nie wiadomo.
Aha.
Nie?
O, Neymar!
Wow, Neymar, premium, dobra.
Teraz ty może.
Teraz ja.
I potem ja, i potem ty, i będziemy wszystkie karty tak patrzeć.
Mhm. Dobrze. Czyli będziecie od dołu.
Tu, no.
Od dołu, uwaga, co to będzie? Też napastnik. No, no, no. <laughs> No popatrz. Znowu Neymar. No to trudno, no. Neymar, no dalej otwieraj.
Aha.
<laughs> Haha, się trafiło, popatrz, taki pech, nie?
No.
Żeby znowu, ej, żebyśmy nie mieli 4 Neymarów. To by były jajca. Chyba nie będzie aż tak, co? O nie, to jest coś.
O, bramkarz.
Bramka.
O, De Gea.
No super, przynajmniej już jest inny zawodnik. Dobra, i moja ostatnia saszetka. <laughs> Ciekawe, czy nie będzie drugi De Gea.
Nie, no myślę, że nie.
Ile ich jest razem? Nie wiesz? 8?
Nie.
10? Ile jest różnych? Nie wiesz.
Napastnik.
Napastnik, no. Raz, dwa, trzy.
O!
O! Sane, Mane.
Mamy.
<laughs> Czyli tak, Neymar, Neymar. I jest, dobra. I tak, tu są te kubki, Oliver, nie podglądaj. Jedziemy po kolei, nie? Ty już sprawdziłeś tę kubkę, czy jak?
Nie.
No to pokazuj pierwszą kubkę.
Dobra. Milan. Inter.
Lukaku.
Fehervar.
Aha.
O, jest Paryż.
O. Icardi.
Olympique Lyon.
Paqueta.
Real.
Mhm. Casemiro.
Złota. Atletico.
Na fansie. O.
Donnarumma.
No. Mamy go, mamy.
Mamy chyba. I?
O, <laughs> Antony.
O!
Wczoraj myśmy go trafili, nie?
No.
No, teraz ja?
No.
O, popatrz. Ja od złoty otworzyłem Cavani, Game Changer,
Też.
Verratti, International Star, tak.
Też Włochy.
Aha, to jest Manchester. A Manchester ty, no czemu nie mówisz?
Aha.
Cavani ma punkt. City.
O, Neymar sam, czyli za 2 punkty. Olympiakos. Borussia. Znowu Borussia, bramkarz. O, znaczek Paryża, czyli następny punkt. I Olympique Lyon.
O, to coś chyba pada.
Tak, coś nam tu pada na domek nasz.
Fehervar.
<laughs> Jak słychać takie odgłosy, <laughs> to grad leci, tak.
Boca. To grad. Paryż.
Paryż nie śpi.
Aha.
<laughs> Palmeiras, o, ale daje.
Palmeiras. No, Inter. Bayern. <laughs> Barcelona.
Tak. Francja.
Francja. I Palmeiras.
I Palmeiras. Dobra, i ostatnia kubka, także przepraszamy za odgłosy, ale to jest w tej chwili leci grad jakiś, czy to silny deszcz nad morzem.
No. No tak.
Liverpool, Firmino, punkt dla Liverpoolu. Znaczek BVB.
To grad z deszczem.
No. Juventus. Juventus, nie ma Juventusu. Barcelona, Piqué.
No ciekawe. O, City.
City. A nie ma City. Ja już myślałem, że City jest.
A myślałem też.
Barcelona.
Francja.
Francja, Lucas Hernandez. Atletico, Koke. I ostatnia karta.
O, Foden.
Foden, Manchester City. Tak, no to co? To wszystko, tak?
No, sprawdzę jeszcze, bo
Dobrze, sprawdź.
Paryż, United, Liverpool, Paryż, United, Liverpool.
Nie, ja nie mam żadnych.
Ja też nie mam.
Czyli gratulujemy Neymarowi. Wygrywa Paryż, nie? 2, 3, 4, 5. Po jednym punkcie Liverpool i United.
Może United bym drugi dał, bo tu jest złota.
Aha, no dobrze, także trzecie miejsce dla Liverpoolu, nie?
No. Ale fajne limitki.
Tak.
Może jeszcze se kupimy.
<laughs> No, ciężko, wiesz.
I nagramy w domu naszym w Ham.
Tak, jak wrócimy do Niemiec, nie?
No.
Także dziękujemy za dzisiaj.
Mhm.
To były saszetki premium z FIFA 365 2.22.
Fajne, bo fajne karty.
Tak, jeszcze nam zostały blisterki, to już jutro.
Mhm. O.
Jeszcze w Holandii będziemy.
A taki blister, jakby ktoś chciał, to kosztuje 6,95.
No. Tak, ale to jutro, nie?
No.
No. Także jeśli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę. Pozdrawiamy jeszcze raz z Holandii. Tutaj właśnie przed chwilą przeszła chmura, już jest teraz cicho, <laughs> także no akurat teraz zaczęło podczas nagrania, nie?
No. No, akurat teraz.
No, ale no, to pozdrawiamy i do jutra.
No. Cześć!
Pa!